Dzień dobry, <laughs> drodzy traderzy i adepci na traderów. Dzisiaj krótka piłka, ponieważ wszystko potoczyło się tak szybko, że nawet nie zdążyłem uruchomić Camtasii, żeby nagrać te trady. Powiem Wam, jaką mam zasadę. Jeżeli siadam rano do wykresów na początku sesji londyńskiej i powiedzmy a w ciągu kilkudziesięciu minut na rano około godziny dziewiątej, ósmej trzydzieści, powiedzmy dziewiątej trzydzieści, nic ciekawego się nie dzieje. Uczę się tego, uczę się tej dyscypliny, po prostu wyłączam platformę i a, uruchamiam ją dopiero na sesji nowojorskiej, więc dzisiaj było to samo. E, próbnie zapuściłem eksperta na danych o godzinie trzynastej czterdzieści pięć. To była masakra, e, <laughs> po prostu tak szybko to wszystko latało, ponieważ e, słupki media Renko są dosyć małe, tak? Więc ekspert nawet nie zdążył zareagować, jeżeli już otworzył jakąś pozycję, to, no to później masakra była po prostu. Wobec tego, gdyby ktoś z Was w przyszłości, korzystając z tego eksperta, który, który będzie udostępniony za jakiś czas, a komuś by wpadło do głowy puścić go na danych, to naprawdę nie polecam, bo on się po prostu pogubi, bo są tak szybkie <clears throat> zmiany, że no, no, no po prostu nie nadąża. To zależy też od brokera, od danych, jakie on nam zapodaje. Jeżeli są a, szybkie dane makro i, i te luki po prostu pomiędzy poszczególnymi cenami przeskakują nasze zlecenia eksperta, no to nie ma większego sensu. Bez tego, <clears throat> idąc tym tropem dalej, ja po prostu wyłączam platformę i czekam na, na sesję nowojorską, więc dzisiaj też o godzinie mniej więcej za dziesięć trzecia, czyli czternasta pięćdziesiąt, gdzieś uruchomiłem platformę, a ustawiłem sobie eksperta only long trade, czyli grałem tylko pozycje długie, ponieważ spodziewałem się, że na sesji nowojorskiej całe shorty, które poleciały na danych o trzynastej czterdzieści, zostaną zamiecione w drugą stronę, a ustawiłem go na tylko pozycje długie i, i zająłem się czymś tam na boku i później zauważyłem, jak on zaczął szaleć. No, nie były to aż tak szybkie dane, ponieważ nie było w tym czasie żadnych informacji dotyczących danych makro, więc na tyle ten wykres dynamicznie, ale na tyle też spokojnie chodził, że ekspert nadążał za wszystkimi zmianami. Tak jak widzicie tutaj na, na tym wykresie, przepraszam, <laughs> na tym screenie, tak, zawarł kilkanaście transakcji i no, kopara mi spadła na podłogę, kiedy stwierdziłem, że depozyt został powiększony o około sto trzydzieści procent. Mniej więcej początkowe depo, kiedy, kiedy włączyłem eksperta, to było jakieś dwa tysiące sześćset dolarów z małym hakiem. No niestety nie zrobiłem screena, ani nie włączyłem Camtasii, no nie było czasu, to wszystko działo się tak, tak szybko, a w sumie <clears throat> jak widzicie tutaj między piętnastą, czternastą pięćdziesiąt, bo ten czas, który macie tutaj na, na tym screenshocie, jest godzinę w, później niż czas nasz, czyli to wszystko działo się między czternastą pięćdziesiąt a piętnastą mniej więcej trzynaście, czternaście, czyli jakieś dwadzieścia parę minut. Konto zostało podwojone z dużym zapasem, czyli jakieś sto trzydzieści procent depozytu. Jednak chciałbym przestrzec, że cała sztuka nie polega na tym, tak jak miałem tutaj kilka pytań mailowych a, o, o tego eksperta, więc to, to nie polega na tym, że uruchamiamy go, pijemy sobie pina coladę, tak, a, a kasiora się trzepie. Nie, nie, to tak nie działa. Po prostu trzeba wiedzieć, kiedy tego eksperta odpalić i w którym kierunku, tak? Więc ja cały czas pracuję nad, nad rozwojem tego automatu, dodaję do niego jakieś tam przyciski na wykresach, żeby można było bardzo szybko zmieniać tylko longi, tylko shorty, bądź w dwie strony ten ekspert ma grać i tak dalej, i tak dalej. Więc nie będę tutaj dłużej przynudzał. No, wynik jest naprawdę imponujący. Ja wiem, że to jest efektem tego, że akurat w tym czasie no, po prostu by sprzyjał nam kierunek i siła tych ruchów. To się nie zdarza codziennie. Nie, nie należy tutaj wierzyć w to, że, że o, puścimy tego eksperta rano i on będzie tutaj trzaskał tą kasę. No nie, niestety tak dobrze nie ma. Cała sztuka właśnie polega na tym, żeby się nauczyć, kiedy go odpalać, w jakim kierunku. A no, znajomość tutaj podstawowych zasad price action bardzo się przydaje, wsparcie opory działają. Każdy się tam może wspomóc czym chce. Natomiast wyczucie właśnie tego, w jaki sposób uruchomić tego eksperta, ponieważ a te świece bardzo szybko się budują. On, on w sumie nie byłby mi czy komukolwiek potrzebny, gdyby to działało w miarę spokojnie. Jednak jest taki okres, że te ruchy są dosyć szybkie i nie zdążylibyśmy po prostu uruchomić tego z palca, tak, czy, czy zawierać te transakcje. Stracilibyśmy bardzo dużo z, te, z tego ruchu, natomiast ekspert się nie zastanawia. Jeżeli on ma za zadanie otwierać pozycję po określonym po określonych warunkach, to on to po prostu robi. Robi to błyskawicznie i, i, i robi to naprawdę bardzo dobrze. No, znam ograniczenia M T cztery, wiem, że to nie jest jakaś tam fantastyczna platforma do scalpingu, jednak no, jak widać, można z tego coś wydobyć. W tym tygodniu a prawie że dwukrotnie udało mi się podwoić rachunek, a nie na wszystkie trady mam dowód w postaci nagrań, ale dzisiaj, no niestety <laughs> też, zanim się zorientowałem, zanim tą Camtasię zdążyłem włączyć, to już było po zawodach, a wobec tego przedstawiam Wam te screeny. Zaraz zobaczycie, jak to wyglądało na, na, na wykresie. Myślę, że, że ten ekspert ma bardzo duży potencjał i, i może zrobić tutaj naprawdę bardzo dobrą robotę dla nas. Jednak twierdzę uparcie, nie jestem jakimś tam hura optymistą, a nadal należy uruchamiać go w odpowiednich warunkach a i określić mu odpowiednie zasady otwierania pozycji. Stop loss, który, który widzicie tutaj na, na, na tym screenie, to jest stop loss tylko taki, powiedzmy, ratunkowy, emergency, jak ja to nazywam. On jest czteroprocentowy, jednak w rzeczywistości ekspert zamyka a pozycję na przeciwnej świecy w wielkości mniej więcej jeden przecinek dziewięć procent, więc w każdym tym tradzie rzeczywisty, rzeczywiste ryzyko było około dwóch procent. Są poślizgi, jak widać, nie, nie, nie na każdym zamknięciu pozycji tutaj było to dokładnie jeden przecinek dziewięć, tutaj nawet widzimy jeden trade zamknięty na minus sto dziesięć czy sto osiemnaście dolarów, co jest ciut, ciut większą wartością niż te założone jeden przecinek dziewięć, ale to tylko wyniki poślizgów u brokera, tak? W rzeczywistości ekspert trzyma się tej pozycji, więc ja myślę, że zarobienie stu trzydziestu procent depozytu z ryzykiem jeden przecinek dziewięć, no uśrednijmy to, tak, jeden, przepraszam, dwa procent depo, to jest naprawdę świetny wynik, jestem, jestem bardzo zadowolony. Z tym, że no, jeszcze raz powtórzę, to nie są wyniki, które są do uzyskania ciągle, codziennie, tak? Nie oszukujmy się, przecież nie zawsze para robi dwieście trzysta pipsów dziennie. Są dni, kiedy ona się tam mota kilkadziesiąt pips, ale ustaliłem sobie, że jeżeli na sesji porannej przez kilkadziesiąt pierwszych minut nic się nie dzieje, po prostu nie kuszę się na jakąś tam grę na siłę, tylko zamykam platformę, otwieram ją na następnej sesji, na przykład nowojorskiej, i, i wtedy ją uruchamiam w odpowiednim momencie i, i czekam na to, co się wydarzy. Są dni, kiedy, kiedy można zarobić dwa trzy procent, są dni, kiedy można zarobić dwadzieścia trzydzieści procent, tak jak wczoraj.
A dzisiejszy dzień był wyjątkowy, no sto trzydzieści procent depozytu, co szczególnie jak zobaczycie na kilka ostatnich pozycji tutaj na tym obrazku, tak? A kiedy ekspert na a bodajże pięciu, a gdzieś w tym miejscu, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć pozycji zarabiał około dziesięć procent na, na, na jednym tradzie. No naprawdę wspaniały wynik. No i myślę, że odrobina cierpliwości, odrobina wiedzy, kiedy takiego eksperta puścić i, i na jakich zasadach może dać naprawdę świetne wyniki. Wymaga to jednak <laughs> no, troszeczkę wiedzy. To, to nie jest tak, że puszczamy go, tak jak mówiłem, nie chcę być tutaj nudny i powtarzać to w kółko, ale jednak chciałbym ostudzić zapał wszystkich, którzy są początkujący i myślą, że jak takiego eksperta sobie puszczą, to zaraz będą lecieć do salonu B M W i kupować nowe auto, czy zamawiać i tak dalej, i tak dalej. Tak różowo nie ma. Nie będę tutaj sprzedawał <laughs> jakichś marzeń. Natomiast naprawdę, kiedy, kiedy będziemy umieli i, i nauczymy się to obsługiwać, to wyniki mogą być naprawdę bardzo zaskakujące. Ja postaram się publikować filmy w przyszłym, jutro, jutro, czyli w piątek, a jedenastego marca robię sobie wolne po takich szaleństwach, jakie były wczoraj. Dzisiaj myślę, że jutro, kiedy nie ma danych, nic ciekawego się nie wydarzy. Nie chcę kusić losu, po prostu ja szanuję swoje pieniądze i nie będę grał wtedy, kiedy no, nie, nie widzę jakiejś tam większej potrzeby, szczególnie w piątek bez danych, to nie ma większego sensu, więc myślę, że spotkamy się w przyszłym tygodniu, poniedziałek, wtorek, środa. Zobaczymy, jak y, postaram się nagrywać oczywiście te trady na wszystkie. Zobaczmy w takim razie jeszcze, jak te, te zagrania tutaj, które widzicie, wyglądały na, na, na wykresie, gdzie ekspert pozostawił po sobie ślady. Tak to mniej więcej wyglądało. No, bałagan jest tu straszny. Tu, tu, tu gdzieś był początek, kiedy odpaliłem eksperta. Później zorientowałem się, że on był ustawiony na, na shorty, więc tutaj w tym miejscu gdzieś zmieniłem to tylko na longi. Widać tu pierwsze pozycje długie, no i później to już bardzo pięknie poleciało, bez mojej interwencji. Ekspert puszczony samopas, jak longi to longi, nie było sensu go wyłączać, jeżeli cena zachowała się właśnie w ten sposób. Więc jak widać, tutaj było kilka <laughs> trade'ów, które załatwiły sprawę.
Przy takim ryzyku około dwuprocentowym zrobienie takiego wyniku, myślę, że ręcznie byłoby prawie niemożliwe w scalpingu, ponieważ każda świeca na wykresie tam jednominutowym czy pięciominutowym, która byłaby tutaj czerwona, tak, to, to powodowałoby zamknięcie, nie zdążylibyśmy otworzyć powtórnie, więc ten ekspert robi robotę. Ja myślę, że będę go rozwijał nadal i, i rzeczywiście trzeba tutaj pogodzić dwie sprawy. A parę trzeba wybrać dosyć płynną, a jednocześnie, żeby spread nie był zabójczy. Tak? No, euro-jen ostatnio no, nie dał nam zbyt wielu powodów do, do miłości, natomiast uważam, że tu jest kompromis pomiędzy jego płynnością a, a e, spreadem, który na, na moim rachunku waha się między na zero przecinek pięć, zero przecinek sześć do, do jednego pipsa. Tak? Jeżeli para jest płynna, to ja mogę wybaczyć, jedna, mógłbym wybaczyć nawet dwa pipsy spreadu, byle to śmigało. A więc tak to mniej więcej wygląda. A jak ktoś chce policzyć, niech sobie liczy. Startowałem dzisiaj z kontem mniej więcej dwa tysiące sześćset dolarów. A końcowy wynik już Wam pokazuję, wynosił sześć tysięcy sto osiemdziesiąt dziewięć dolarów, czyli konto zostało podwojone z dosyć dużym zapasem. Oczywiście wiem, że, że tego <laughs> na dłuższą metę tak nie będzie, oczywiście, tak, ale z pewnością, jeżeli wiemy, co robimy, wiemy kiedy to robimy, to te kilka procent w ciągu dnia całkiem realnie można zarobić. Nie trzeba tu stosować żadnych sztuczek w postaci Bóg wie jakichś wskaźników, a nasrania na ten wykres oscylatorów i innych tam rzeczy. Będę starał się w miarę swoje trady nagrywać. Czasami rzecz dzieje się, rzeczy <laughs> dzieją się na wykresach tak szybko, że zanim odpalę Camtasię, ona się uruchamia dosyć długo na moim leciwym już laptopie, a, i, i czasem nie łapię tych wszystkich zagrań na nagraniu. No ale po dzisiejszych wydarzeniach naprawdę dla mnie to, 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 to jest jakaś rewelacja, tak? sto trzydzieści procent w dwadzieścia minut, a przy ryzyku około dwuprocentowym to jest naprawdę wynik godny uwagi. Więc tylko, moi drodzy, tylko cierpliwość, trochę wiedzy na temat P A, stosowanie ścisłe się do zasad i ja myślę, że nie trzeba tu zbyt wielkiej filozofii, a nie jakichś tam wielkich umiejętności, żeby zarabiać naprawdę fajne pieniądze. Można zacząć sobie z niewielkim rachunkiem, tak jak ja to zacząłem, a nie trzeba zaraz wpłacać tam dziesięć czy dwudziestu tysięcy dolarów. Jak ktoś chce poćwiczyć, może to zrobić przecież na rachunku tysiąc złotych, tak? I odpowiednio ekspert otwiera pozycję przecież procentowo w stosunku do wielkości stop lossa, czyli proporcjonalnie do wielkości rachunku. Jeżeli będziemy przestrzegać zasad, będziemy cierpliwi, nie będziemy się pchali w trady wtedy, kiedy rynek jest naprawdę ospały i nic się na nim nie dzieje, to wyniki mogą, mogą naprawdę być bardzo obiecujące. Czyli jeżeli na, tak jak ja to robię, jeżeli na sesji porannej przez kilkadziesiąt minut nic się nie dzieje a, i nie ma danych w danym dniu, to natychmiast zamykam platformę, żeby mnie kusiło, otwieram ją na następnej sesji amerykańskiej. A, a jeżeli są publikowane jakieś dane, to broń Boże, w trakcie danych absolutnie nie gram. Czekam na, na aż się wybiją <laughs> sami między sobą, tak, czyli góra, dół, góra, dół i później jak już obiorą jakiś kierunek, ustawiam eksperta w danym kierunku i go zostawiam samemu sobie. On tam oczywiście zrobi po drodze jedną, dwie czy tam nawet trzy straty dwuprocentowe, ale jak złapie fajny ruch, to potrafi zrobić dziesięć do piętnastu procent a, czy kilka procent w jednym ruchu i odda nam to wszystko z nawiązką. No, w takim razie dziękuję bardzo za obejrzenie kolejnego odcinka, a zapraszam w przyszłym tygodniu. Życzę Wam miłego weekendu i do usłyszenia. Dzięki.